Godzina osiemnasta, za oknami piękne sobotnie popołudnie, czas więc na Przemyślane. Za mikrofonami Ola Sycz i Paweł Chlastacz, a to kolejny odcinek naszej autorskiej letniej audycji, która to oscyluje wokół tematu psychologii, a także popularnego ostatnio wyrażenia self-care, czyli po polsku o się dbania. Chciałabym w tym wstępie zrobić nawiązanie do jakiegoś święta, ale okazuje się, że dzisiaj obchodzimy jedynie Dzień Skarbowości, więc może korzystając z okazji powiem, abyście potraktowali się dziś jak skarb. Okej, może to nie do końca ma jakiś związek, no to może abyście przyjrzeli się swoim emocjom tak skrupulatnie, jak skrupulatnie Urząd Skarbowy przygląda się waszym podatkom. No nie wiem, może to trochę na wyrost i chyba łatwiej byłoby mi nagrywać ten program wczoraj, bowiem właśnie wczoraj obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Przyjaźni. I kiedy myślimy o relacjach, to do głowy przychodzą nam raczej inni ludzie i rzadko kiedy zastanawiamy się nad relacją, jaką mamy z samym sobą. No i trudno się dziwić, bo żeby się ze sobą zaprzyjaźnić, to wypadałoby najpierw samych siebie poznać. I pewnie wiele osób myśli sobie w tej chwili, no poznać? To co, mam zaprosić się na randkę albo iść ze sobą do kina? I tak, moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł, ale dzisiaj porozmawiamy o trochę innej metodzie zadbania o tę bądź co bądź szczególną relację. Porozmawiamy bowiem o terapii, ale tym razem już nie z perspektywy psychologa, a osób, które na tę terapię miały okazję uczęszczać.
Zaczniemy od historii Gosi, studentki Politechniki Wrocławskiej, która przybliży Wam swoją historię.
Na początku chciałabym powiedzieć, że inicjatywy takie jak ta, mające na celu zdjęcie tabu z zaburzeń psychicznych, są niesamowicie istotne i cieszę się, że mogę powiedzieć parę słów na ten temat od siebie. Wydaje mi się, że im więcej będzie się o tym mówić, tym łatwiej będzie oswoić z tym społeczeństwo, nawet jeśli ludzie nie będą w większości aktywnie słuchać, to pojawianie się hasłowych informacji w przestrzeni publicznej pozytywnie wpływa na ten odbiór, na zapamiętanie, że choroby psychiczne istnieją, są powszechne i trzeba budować ich świadomość. Osobiście leczę się od czterech lat, zażywam leki antydepresyjne, a wśród moich znajomych w żadnym wypadku nie jestem wyjątkiem. Być może podświadomie otaczam się osobami, które na pewno zrozumieją moją sytuację. Oczywiście wielu ludzi, zwłaszcza młodych i świadomych, rozumie i akceptuje to zjawisko, ale szczerze chciałabym, by taka akceptacja i zrozumienie były całkowicie powszechne. Gdyby pięć lat temu ktoś mi powiedział, że będę opowiadać otwarcie o swojej historii, to może nie tyle bym go wyśmiała, co po prostu prychnęłabym z zażenowaniem, może lekkim politowaniem, bo w tamtym momencie nie widziałam dla siebie przyszłości, która obejmowałaby okres tak długi jak pięć lat.
Szczerze nie sądziłam wtedy, że dożyję początku kolejnej dekady, bo prędzej czy później wszystko miało się skończyć. Niestety myśli i próby samobójcze są czymś, co dla osoby z depresją jest codziennością. Zmagałam się przez parę lat z dosyć poważną formą tej choroby. Skończyłam w szpitalu, wyszłam z receptą na antydepresanty i zaleceniem pilnej konsultacji z lekarzem psychiatrą. Przyznam, że odmówiłam leczenia na oddziale zamkniętym. Czy postąpiłam słusznie? Może by mi to pomogło? Być może, nie wiem. Psychiatria w Polsce jako ogół jest na zatrważająco niskim poziomie, ale to właśnie terapia farmakologiczna wyciągnęła mnie z najgorszego bagna. Zacznę jednak od początku. Lata, kiedy byłam w najgorszym stanie, przypominam sobie trochę jak przez mgłę. Wszystko jest dla mnie jak rozmazane, nie pamiętam swoich ówczesnych znajomych, których widywałam codziennie na korytarzu. I rozumiem dobrze, jak, jak to jest snuć się bez celu, w tym samym swetrze przez długi czas, nie mieć siły na to, co wcześniej sprawiało przyjemność. Muszę wprost powiedzieć, było ciężko. Znalezienie źródła moich zaburzeń też nie jest do końca łatwe. Terapia psychologiczna utwierdziła mnie w tym przekonaniu, bo z moją terapeutką nie wypracowałam absolutnie niczego. Moja pierwsza porada jest taka, że jeśli nie dogadujesz się z terapeutą, nie ufasz mu, to koniecznie go zmień. Dobremu terapeucie nie będzie przykro, że rezygnujesz ze współpracy z nim, bo profesjonalista rozumie, jak istotna jest więź między nim a klientem łamane przez pacjentem. Ja w okolicach samego początku mojej drogi nie trafiłam dobrze i wtedy nie wiedziałam jeszcze, że zaufanie wobec terapeuty jest kluczowe dla skutecznej terapii. Jedna rzecz utkwiła mi w pamięci. Pytanie odnośnie myśli samobójczych i samookaleczania moja terapeutka przekazała mojej mamie, a nie mi. I to właśnie mamie miałam na nie odpowiedzieć. I naprawdę nie byłam w stanie powiedzieć mamie w twarz, jak naprawdę się czuję. Za zamkniętymi drzwiami w ośrodku pomocy psychologicznej jestem pewna, że odpowiedziałabym szczerze. Powiedziałam, że już potrzebuję tej pomocy. Ale tutaj, kiedy mama bała się o każdy mój krok, po prostu skłamałam. Między tym kłamstwem a moją pierwszą próbą samobójczą był rok. W międzyczasie terapię skończyłam na wniosek prowadzącej i nie próbowałam więcej, bo zarzucono mi, że nie umiem się otworzyć i szczerze nie miałam pojęcia, że mogę szukać innego terapeuty, że jest to nawet wskazane. Nikt mi nigdy o tym nie powiedział, po prostu dostałam informację zwrotną, że jestem oporna na terapię i najwyraźniej taka forma pomocy nie jest dla mnie przeznaczona.
Z takim przeświadczeniem spędziłam kilka ładnych lat. I powtórzę to dobitnie. Zła relacja z terapeutą to praktycznie gwarantowany brak efektów terapii. Mówca ze mnie mierny, więc powiem szczerze, jeśli twoi znajomi i rodzina nie są jednocześnie wykwalifikowane specjalistami, to mogą tylko przypadkowo, ale jednak pogorszyć twoją sytuację. Ym, niestety często zdarza się tak, że porady płynące nawet z najgłębszej życzliwości czasem potrafią wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Świadomość tego, jak zaburzenia zmieniają postrzeganie świata, jest bardzo niska w społeczeństwie. Mówi się też często, że to wszystko jest w twojej głowie. No bo jest, to prawda. Podobnie jak zapalenie płuc jest w płucach, albo skręcona kostka w obrębie, w obrębie kostki. I sądzę, że z takim właśnie podejściem, jak do zwykłych jednostek chorobowych, powinniśmy oswajać ludzi w kwestii chorób psychicznych, bo nie jest to nic niewłaściwego i wstydliwego, a mówienie szeptem o terapii sprawia, że wiele osób się na nią nigdy nie decyduje. Ważne jest też to, że zażywanie leków antydepresyjnych to nie jest pójście na łatwiznę. Ich skuteczność jest różna, zwykle większa w przypadku ciężkich przypadków depresji. Skutki uboczne S S R I, czyli selektywnych inhibitorów zwrotnego wychwytu serotoniny, jakie ja zażywam i jakie pojawiły się u mnie, to chociażby um, światłowstręt, bóle głowy, łatwiejsze powstawanie siniaków. Trzeba uważać na interakcje z lekami zmniejszającymi krzepliwość krwi. Niektórych leków przeciwbólowych również nie można zażywać bez ostrożności. A co najważniejsze, leki antydepresyjne wbrew pozorom nie czynią człowieka szczęśliwym. To nie są narkotyki, to nie ma działania rekreacyjnego ani rozluźniającego. Po prostu sprawiają, że emocje są bardziej wytłumione, wyciszone. Czujesz się, jakbyś miał znowu czym oddychać, bo stworzyło się wokół ciebie trochę przestrzeni. I dopiero wtedy porada, by pójść pobiegać na świeżym powietrzu, ma trochę sensu, bo nareszcie jesteś w stanie to zrobić, a nie być przykutym do łóżka, do swojego pokoju. I co ważne, mimo trwającej terapii nadal możesz spać w łóżku razem ze stertą ubrań i masą niepotrzebnych śmieci, których nie masz siły wynieść. Może masz wokół siebie kilka pustych kubków, których nie masz siły wynieść, ale żyjesz i próbujesz wrócić do siebie.
Dzisiejsze Przemyślane w Akademickim Radiu Luz na temat zmagania z depresją. Wrócimy do historii Gosi.
Znaczna część osób próbuje działać na własną rękę, tylko z terapią farmakologiczną. I chociaż sama wylądowałam w takiej sytuacji, to zdecydowanie odradzam takie podejście w przypadku jawnej traumy, jawnych problemów, nieprzepracowanych w żaden sposób. Jeszcze co do poziomu psychiatrii w Polsce, pamiętam, że kiedy byłam pierwszy raz po próbie samobójczej u psychiatry i na uspokojenie przepisał mi hydroksyzynę, to zażartował sobie, żebym tylko nie wzięła całej paczki naraz. Powiedział to, wiedząc, w jaki sposób próbowałam popełnić samobójstwo, czyli przez zażycie tabletek. I ja byłam już ustabilizowana po pobycie w szpitalu, ale gdyby pacjent na skraju załamania trafił do tego lekarza, boję się myśleć o reakcji. Psychiatria, zwłaszcza młodzieżowa w Polsce, jest w tragicznym stanie i czytanie statystyk o samobójstwach wśród młodzieży trochę łamie serce, a trochę budzi moją refleksję, bo gdyby nie szczęśliwe zbiegi okoliczności, gdyby nie terapia farmakologiczna, mogłabym być też wśród tych liczb. Również studenci niejednokrotnie przytłoczeni nauką, a często jednocześnie pracą, zmagają się z depresją. W przypadku uczelni zapewnienie rzetelnej pomocy psychologicznej jest o tyle problematyczne, że na skalę krajową brakuje specjalistów, a nawet w pojedynczej jednostce, w pojedynczej uczelni jest znacznie więcej studentów niż zatrudnionych do pomocy ludzi. Działanie jest potrzebne, zwłaszcza teraz, kiedy pandemia mocno negatywnie wpłynęła na stan psychiczny znacznej części ludzi. Słyszałam już o działaniach Politechniki w kierunku zapewnienia pomocy psychologicznej, ale uważam, że powinno to być wspierane też przez państwo. Zdrowie psychiczne obywateli jest równie ważne co fizyczne. Tak jak bez profesjonalnej pomocy medycznej zapalenie płuc może ostatecznie skończyć się śmiercią, tak nieleczona depresja może doprowadzić do samobójstwa. Zresztą o depresji mówi się najwięcej, ale są też inne zaburzenia, znacznie bardziej stygmatyzowane. W języku potocznym szybko się znajduje określenia o pejoratywnym nacechowaniu, takie jak wariat, świr, żółte papiery, schizofrenia, border, bipolar. Język odzwierciedla podstawy, pokazuje powszechne podejście i smutno się o tym słucha, smutno się czyta o kolejnych samobójcach, o niedoborze specjalistów, o stanie szpitali dla psychicznie chorych i o podejściu personelu medycznego.
Trzeba zdjąć tabu z zaburzeń psychicznych, trzeba działać w kierunku zapewnienia chorym profesjonalnej opieki zdrowotnej w związku ze stanem psychicznym. To jest coś, co powinno być jednym z priorytetów na skalę krajową, biorąc pod uwagę skalę ym, chociażby depresji, ale nie tylko w naszym kraju. Ym, kampanie społeczne nie są wystarczające. Potrzeba realnych, konkretnych działań ze strony tych, którzy faktycznie mają do tego władzę i narzędzia. Czasami trochę się boję, że krzyczy się o tym wszystkim w eter i nie odpowiada nam nawet echo, bo nikogo to nie interesuje. A choroby psychiczne, zaburzenia osobowości to wszystko jest elementem rzeczywistości, elementem codzienności. I jako osoba, która od kilku lat zażywa leki antydepresyjne i otwarcie opowiada o swojej drodze, często spotykam się ze smutkiem tych, którzy to słyszą, chcą mnie przytulać, mówić, że będzie dobrze, ale ja to wiem. Wsparcie bliskich to jest istotna sprawa, ale chciałabym, by osoby prawdziwie potrzebujące natychmiastowej pomocy spotkały się takim współczuciem, a, a nie ja, która na prostą wyszła już jakiś czas temu. Jeśli słucha tego ktoś, kto zmaga się z jakimkolwiek zaburzeniem psychicznym, niech zębami i pazurami walczy o siebie, walczy o pomoc, sięga po jej każde możliwe źródło. Przy czym podkreślam, pomoc specjalisty, a nie kolegi, któremu można się wygadać. Jeśli dostaniesz leki, niech tak będzie. Zażywaj je, wykupuj recepty bez wstydu, bo strach przed oceną, co ludzie powiedzą, jest powszechny, ale ludzie zawsze będą gadać, szczerze mówiąc, i najlepsze, co można zrobić, to odebrać im oręż, jakim jest twój wstyd. Może nie powiedziałam zbyt wiele, ale są to najbardziej istotne rzeczy, jakie miałam do przekazania. I mam, mam szczerą nadzieję, że w perspektywie najbliższej przyszłości dbanie o zdrowie psychiczne stanie się bardziej powszechne we świadomości. Ludzie przestaną się może wstydzić, szukać pomocy. Ludzie przestaną wytykać palcami sąsiadów, którzy zmagają się z jakimikolwiek problemami tej natury. Mam po prostu nadzieję, że będzie lepiej.
Dziękując Gosi za tę bardzo przejmującą i bardzo odważną wypowiedź, chcę tylko zadeklarować, że razem z naszą współprowadzącą Olą dołożymy wszelkich starań, żeby zarówno z Politechniką Wrocławską, innymi uczelniami we Wrocławiu oraz między innymi Niezależnym Zrzeszeniem Studentów, które organizuje za dwa miesiące konferencję na temat zdrowia psychicznego studentów, o której rozmowę mieliśmy wyemitowaną dwa tygodnie temu, oraz y, dzięki doświadczeniom, jakie zbierzemy podczas następnych tygodni prowadzenia tej audycji, z pewnością postaramy się, aby takimi środkami, jak to możliwe, zareagować i rzeczywiście, jak wspominała Gosia, postarać się dotrzeć z naszymi opiniami i wnioskami do osób, które rzeczywiście mogą z tym coś zrobić. Akademickie Radio Luz jest dla Was i udzieli Wam niezbędnego wsparcia.
W audycji Przemyślane oddam ponownie głos mojej współprowadzącej Oli Sycz, która opowie o terapii z jej perspektywy.
Zastanawiałam się długo nad tym, co mogłabym powiedzieć o zaletach terapii, bo mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach słyszy się o tym coraz więcej, więc nie chciałam prawić banałów o tym, że zapewnia nam lepszy wgląd w siebie, czy pomaga siebie lepiej zrozumieć. I wypisałam sobie kilka takich rzeczy, o których mam wrażenie mówi się trochę rzadziej, a które z pewnością zmieniły w moim życiu wiele na lepsze. No i pierwszą z tych zalet jest takie przekonanie, że nawet jeśli obecnie coś złego się w moim życiu dzieje, to jest taka osoba, która mi pomoże to ogarnąć. I też, co najważniejsze, która jest absolutnie przygotowana na wszystko, z czym ja się mogę mierzyć. Bo pamiętajmy, że terapeuta to nie tylko osoba po pięcioletnich studiach z psychologii, ale także po kursie terapii w konkretnym nurcie, często również po własnej terapii, no i będąca pod stałą superwizją. A więc sporą ulgę przynosił mi po prostu sam fakt, że te problemy, z którymi zmagam się, zostały zbadane, nazwane i opisane, a przede mną siedzi osoba, która ma konkretne narzędzia, żeby sobie z nimi poradzić. I myślę też, że takie pragmatyczne spojrzenie na sytuację zdejmuje sporą stygmę z chorób czy zaburzeń psychicznych, no bo jak się tak na tym zastanowimy, to to są problemy jak każde inne, tyle że dotyczą tego, co się dzieje w naszej głowie. I drugą rzeczą, która też jest dla mnie niesamowicie ważna, jest właśnie wyjście ze swojej głowy i z takiego zafiksowania się jedynie na własną perspektywę, bo kiedy mamy jakieś kłopoty, to naturalne jest, że poświęcamy im sporo uwagi i łatwo jest się w ten sposób w swoich myślach zaplątać i zacząć trochę hiperbolizować pewne tematy, a tak wykładamy je po prostu przed terapeutą, który bardziej niż te nasze emocje i przekonania widzi po prostu fakty i jest w stanie ocenić, jak sytuacja wygląda obiektywnie. No i przede wszystkim coś, co dla mnie jest niesamowicie ważne, to jest ten przywilej, że mogę wyrzucić z siebie cokolwiek, zdjąć każdy ciężar ze swoich ramion, no i przy tym nie zostać w żaden sposób ocenioną, liczyć na pełne wysłuchanie tego, co mówię. No i jeśli ktoś z słuchaczy ma podobny charakter jak ja, to będzie wiedział, o czym mówię, bo mam w sobie coś takiego, co nie do końca pozwala mi czuć się komfortowo z mówieniem setny raz o swoich problemach. Mam wrażenie, że strasznie tym kogoś obarczam i nawet jeśli mowa tu o rozmowie z przyjaciółmi. I są też takie sprawy, wobec których czujemy na przykład wstyd albo lęk i nie do końca mamy ochotę się tym dzielić, nawet z najbliższymi osobami, bo na przykład boimy się, że to, co powiemy, w jakiś sposób wpłynie na naszą relację. No a tak wchodzę do gabinetu i rozmawiam z kimś, do kogo co prawda czuję sympatię, ale moja relacja z nim jest neutralna, taka pozbawiona oceny. No i tutaj warto też poświęcić te pięć minut na pomyślenie, jak ogromnym to jest przywilejem, żeby sobie móc przyjść, wyrzucić wszystko, co nam leży na sercu, no i otrzymać fachową pomoc.
Bo oczywiście wiem, jak wygląda sytuacja z terapią na Narodowy Fundusz Zdrowia. No i mimo, że ośrodków pomocy powstaje coraz więcej, to często w mniejszych miejscowościach, takich wykluczonych komunikacyjnie, no dostanie się na terapię jest ogromnym cudem. Tak więc jeśli dysponujecie funduszami, żeby chodzić na terapię prywatnie, albo jesteście w stanie otrzymać fachową pomoc na N F Z, to naprawdę jesteście szczęściarzami. I jeśli chodzi o te zalety terapii, to chyba właśnie na tych trzech aspektach chciałabym się zatrzymać, co oczywiście nie oznacza, że udało mi się wyczerpać temat. No, absolutnie nie, bo o dobrych stronach terapii można by rozmawiać godzinami, z czego my z Pawłem jeszcze z pewnością w naszej audycji skorzystamy.
Za dzisiaj dziękuję Wam Paweł Chlastacz i Ola Sycz. Spędźcie miło resztę weekendu i do usłyszenia za tydzień.